Cześć, Karol Mirota, reprezentuję firmę ATORIM, a to co za nami wóz asenizacyjny A B I o pojemności szesnastu tysięcy litrów. Jesteśmy tutaj dzisiaj po to, żeby pokazać Wam kilka szczegółów związanych z tym, z tym wozem asenizacyjnym, który od trzech lat na polskim rynku cieszy się coraz to większą popularnością. Za chwilę zapraszamy Was bliżej tej oto maszyny, żeby omówić jej szczegóły techniczne. Zapraszam. Kilka szczegółów technicznych i elementów wyróżniających wozy asenizacyjne A B I na tle konkurencji na rynku polskim to między innymi nisko osadzony środek ciężkości dzięki zastosowaniu wpuszczenia osi beczki w ramę. Kolejnym elementem świadczącym tutaj o zmniejszeniu też nacisku na glebę jest zastosowanie bardzo szerokiego ogumienia. W przypadku tej beczki siedem tysięcy litrów jest to ogumienie dwadzieścia osiem jeden na feldze dwadzieścia sześć, ale już od wersji dziewięć tysięcy litrów do aż czternaście tysięcy litrów na jednej osi mamy ogumienie osiemset na feldze trzydzieści dwa. Są to koła o średnicy aż dwóch metrów, co dodatkowo daje i zmniejsza nam opory toczenia. Pozwala to jednocześnie przy zastosowaniu tak zwanej wersji recess, czyli wcięcia w beczkę, spowodować to, że przy ogumieniu osiemset, szerokości osiemset, mamy szerokość transportową maszyny nie większą niż dwa siedemdziesiąt. Standardowe wyposażenie wozów asenizacyjnych A B I od pojemności siedem tysięcy litrów to cztery miejsca, w których można zastosować zawory sześciocalowe do zasysania gnojowicy, z czego w przypadku beczki siedem tysięcy litrów mamy dwa zawory sześciocalowe założone, jeden zawór z lewej strony, jeden z tyłu po lewej, jeden zawór z przodu po prawej stronie zaślepiony, plus dodatkowo zawór dwucalowy, który pozwala nam na wykorzystanie beczki jako myjki. Również standardem, jeżeli chodzi o wyposażenie wozów asenizacyjnych A B I, maszyny od siedem tysięcy litrów do czternastu tysięcy litrów na jednej osi, jest wersja recess, czyli zredukowanie szerokości transportowej, stabilizacja beczki, pełna rama, zastosowanie osi A D R jako osi transportowych na hamulcach ciężarowych, oświetlenie LEDowe, hamulce pneumatyczne wapką, zawór hydrauliczny wylewowy, wejście zewnętrzne do beczki, które ewentualnie może być przeniesione na jedną z, ze stron beczki w przypadku zastosowania, doposażenia do aplikacji.
Tankowanie wozu asenizacyjnego A T I o pojemności szesnaście tysięcy litrów, tego, który widać tutaj za mną, odbywa się w czasie poniżej czterech minut.